Ten program przyniósł przede wszystkim szansę na spotkanie się młodych ludzi z naszego miasta, z naszego regionu, z młodzieżą z miast z Danii, Szwecji, Litwy, Estonii, Łotwy i, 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 i Finlandii i, i także Niemiec. Uczestniczymy jako Wejherowskie Centrum Kultury w wymianach, gdzie liderem projektu jest Dania już od czterech lat.
Chcielibyśmy właśnie, uczestnicząc poprzez to podsumowanie tutaj, spojrzeć innym okiem troszeczkę, na ile nasza oferta jest ciekawa, na ile ewentualnie też jako kontynuacja, że kończymy to w dwa tysiące siedemnastym roku, czy ewentualnie jakie inne takie spojrzenie właśnie na program z krajami ewentualnie tutaj nadbałtyckimi, właśnie poprzez muzykę, poprzez działalność taką typowo artystyczną.
Dzisiaj je podsumowujemy i mówimy na spotkaniu, gdzie zaprosiliśmy samorządowców, przedstawicieli placówek oświatowych, czy też instytucji zarządzających oświatą, czy też wprost dyrektorów, nauczycieli ze szkół pomorskich, aby posłuchali o efektach, o podsumowaniu tego projektu.
To jest jedna z takich form właśnie, gdzie dzieciaki często, tak jak tutaj podczas właśnie tego podsumowania zostało zwrócone uwagę, że nie zawsze wszystkie rodziny stać jest na to, żeby w takim projekcie uczestniczyć.